ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Rano napisała do mnie pani Anna Sołtysik, która startowała w wyborach. Ja już porobiłam sobie zrzuty ekranu. Twierdziła, że to była rozmowa, wiecie, poranna, ona w trakcie jazdy była. W trakcie jazdy gdzieś tam jechała, nie wiem czy do pracy. Podawała, że pracuje w O D R-ach. Więc tutaj, no wiecie, stanowisko stracić, no to jest wielki problem. Nie wygrała w tych wyborach, mi tam opowiadała wszystko, ale powiedziała, że o czwartej rano była wzywana policja. Policja pod budynek, w którym odbywała się ta ustawkowa, ustawkowe, w którym odbywały się te ustawkowe wybory w Sierakowie. Oczywiście, wiecie, jeszcze byłam w łóżku, więc nie mam jakby tutaj nagrania i dowodów, bo tak to jest z tymi ludźmi, którym y, chciałabym zaufać, którym chciałabym zaufać. Y, Boguś Żyski też pisał komentarz oczywiście, że to ja się pogubiłam, więc y, ja się nie pogubiłam. Y, Tutaj podawała, wracając do pani Ani, podawała, że Witold y, Kmieciak to jest y, dyrektor Ośrodka Kultury w Sierakowie, startował w tych wyborach. No a Maksymilian Kmieciak, jego syn, liczył, liczył głosy, że był mężem zaufania i liczył głosy. Zadzwoniłam do Państwowej Komisji Wyborczej w Poznaniu. Oczywiście pani rzuciła słuchawką. Nie wiadomo, kto przekazywał protokół zliczenia tych głosów. Także tutaj no, będzie się działo, będzie się działo, tak jak wam obiecałam, będzie się działo. Ja nie odpuszczę, bo ja nie mam nic do stracenia.
Krajowe Biuro Wyborcze Delegatura w Poznaniu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo słabo panią słyszę.
E, Tak, teraz lepiej?
No tak, tak troszeczkę, bo ja tutaj nagrywam te rozmowy, bo chodzi o to, o sprawdzenie. Dostałam taką informację. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Jeszcze raz, bo nie dosłyszałam pani nazwiska.
Czarska Angelika, słucham panią.
Anna Sołtysik rano do mnie napisała i później zadzwoniła, że w Sierakowie była wzywana policja pod biuro tutaj, w którym wczoraj odbywały się te niby wybory dla Polski, te krajowe wybory. No i tam Witold Kmieciak startował, a Maksymilian Kmieciak był podobno mężem zaufania i on liczył głosy dla ojca.
E, Mąż zaufania nie jest uprawniony do liczenia głosów.
No więc właśnie, a ja od pani Sołtysi, Anny Sołtysik, która startowała w wyborach, dostałam taką informację. A kto przewoził protokoły z tej komisji tutaj w Sierakowie do was?
Proszę chwileczkę zaczekać, dobrze?
Dobrze.
Y, Protokoły przewozi zawsze przewodniczący lub zastępca przewodniczącego komisji.
No ale kto to jest? Nazwiska, imienia proszę podać, bo to jest ważne dla mieszkańców tutaj, bo ja to będę oddawać później do prokuratury, chociaż ta prokuratura jest nielegalna i te wasze wybory są nielegalne, ale wy macie coś zrobić z tym.
Proszę chwileczkę zaczekać, dobrze?
Macie zrobić po prostu z tym, sami macie zrobić z tym porządek, skoro w tym bierzecie udział.
Biuro wyborcze?
Halo?
Halo, biuro, tak, słucham, biuro wyborcze.
A z kim, z kim rozmawiam? Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska.
Czy mogę pani pomóc?
Ale ja bym chciała wiedzieć, jak się pani nazywa.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
No właśnie, no właśnie. A skąd wiadomo, kto przewoził protokół?